No i moi drodzy, kurwa, jestem przed 6 rano, wpierdalam się. Kurwa mać, bez rozgrzewki, bez niczego. No jest 0 stopni. Woda ma kurwa kilka stopni. Ze 4, 5, kurwa. Jest coraz chłodniej. No ale nic. Trzeba jakoś sobie radzić. Jestem tu przy molo, żeby za daleko, moi drodzy, nie wychodzić. No i co? Próbujemy, co? Lecimy. Ach. O, no jest kurwa zimno. Jest, kochani, zimno z rana. Z rana jest kurwa średniawo. No ale nic, nagrywamy. Tu widzę, że już jakiś pan z psem. Nie będę za długo siedział, a piecze jak cholera. I kurwa. No, też nie wiem, co do was mówić, bo jest człowiek jednak zmarznięty. Może nie będę nagrywał tych wejść. No ale powiem wam, słabo mi z rana jest, kurwa. Jakoś tak, kurwa, jak za dnia wchodzę, to się lepiej czuję. A tu coś mam znów taki zjazd. Tam powoli już wschód słońca widać w porcie w Gdańsku. No ale to jeszcze z 2 godziny. No powiem wam, jakoś tak kurwa z rana człowiek się niepewnie czuje, kurwa. Kupiłem sobie już takie te skarpetki do morsowania. Trochę chyba lepiej się czuję. Więc no ta pierwsza minuta jest najgorsza. No ale tak kurwa z rana to chujowo trochę jednak. Czeka, kusi z rana, ale... Zlikwidowali mi te budy, kurwa. Tutaj były takie do morsowania, to nie wiem, na Sylwestra pewnie. No nic, bo was zanudzę. Wychodzę, bo nie mam koncepcji na gadanie. Więc no nic, kochani, z półtorej minutki, może dwie posiedziałem, później zobaczę. Nie ma tragedii. Ale no nie, siedziałbym dalej, ale nie chcę świrować, kurwa. Sam jestem. Widzicie, robię to blisko wody, blisko tego plaży i tu gdzie widać. No, trzymajcie się, widzicie, kurwa, się robi. <laughs>